Posłuchajmy Posłuchajmy. Widzisz tą furę? No. Jak on tak kurwa chodzi, sprawdza wszystko i tak dalej, to może wiesz, że ta fura tu stoi. A jak nie, to chuj, to może się tego spodziewać, że dobre fury pod tym. Kurwa bo dzwoni dzwoni, że. yeah, yeah, yeah. was good? Did you get him yet? No no no. We just to make it in the, in the smooth way, in the clean way. You get me? I need a couple minutes more. We, we almost finished Yeah yeah yeah, of course, of course. Kurwa, boście, kurwa! Słuchaj, robimy tak. Ja jadę się ubrać, nie? Ty kurwa, wchodzisz na dół, mówisz mu kurwa. Przepraszam, pana, yy, czy, czy jest to auto, to kurwa, bo pa, tu pracuje. Stoi jakiś kurwa, supercar, exotic car. I, I on mówi, nie wiem, nie wiem, a może jego, a może nie. I powiedz, że kurwa je holują. A że coś się stało, żeby ktoś szybę wyjebał. I on tu wybiega, my tu wjeżdżamy, ja mówię, kurwa, poddawaj się jebana i je zawijamy go. Nie ma czasu, bo się w kurwia. Pasi? Pasi, poczekaj, tylko nie, jadę po maskę, dochodź ze mną. Kurwa, może na tego? Dlaczego? Na może, może ja go wyciągnę na Charlie'ego. No ale to kurwa wyjdzie na to, że. Ach, chuj, wiebujemy Charlie'ego. Pierdolamy Charlie'ego na minę. Ale co na Charlie'ego? A jak nie pójdzie na Charlie'ego? A jak nie pójdzie na Charlie'ego? Kurwa dawaj na to auto, bo to jest pewnik, że on wyjdzie. On musi dbać o to, co jest kasynie obok kasyna. Na samochód jest lepiej, szybka ja wiem, akcja. Musi, nie, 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 tu, no. Wracaj tu, wracaj tu. No, przecież jestem ja wiem, debile przed wami. Dalej poboczcie w kurwę. I, i akcja jest taka, jadę po maskę, Andrzej, Andrzej go wyciąga i rozpierdalamy go tu. No jest. Ty gadasz do mnie przez telefon, siedzimy w aucie. No igi, to A, się rozłącz. Słuchaj, to ty się rozłącz. Do, wymyślili, wymyślili. Dawaj tu do sklepu. Robimy. Słuchaj, tylko zagadasz w środku, kupowe, zapierdala zapierdalają auto, bo takie Lamborghini stoi przed. I ja wtedy z Tamirem stoję stoi. puch, kurwa, w saman walimy od razu i bierzesz. A go to z, to z nim stary. gadaliście? Tak, wiem jak A? wygląda on jest pracownika syna tego plan, żeby poczekać, aż on wyjdzie, A nie wypali. Kurwa. I bo dzwoni się, kurwa, dawaj tu płomaskę, tylko. Wszystko jest już dogadane. Dawaj mi te kurwa. To... Linę no. Ja pierdolę, ja zostanę na zewnątrz, że jeden z was ich idzie, no. Jak to, znacie. to przecież, jeżeli gadaliście z nim, to łatwiej wam będzie, wiesz. Ej, nie no, ja no nie gadaj. No, ale ja chciałem, żeby Andrzej to zrobił, a już to tobą na zewnątrz go pobijam No tak. No, to dobra, to wila. Ty się lepiej oddajesz w takiej sytuacji, my go powinien... Dobra. To, to bierz to. Co? Maskę, kurwa, Yo, maskę. Nie gada, nie ma czasu, kur... Hello, hello. What the hell did you just say? I just spoke to my friend. In what language? Russian. Okay, I understand what you're You're speaking Sweden, Swedish. What the How fuck the is that hell language? How the hell did you know that that was Swedish? Huh? I am correct. We know everything. It was Swedish. Diavla. Yabra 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 which you to play Yeah hurry <laughs> up the only word I can say in Polish is like kurwa or yeah, something in, like. In, yeah, in Swedish is the fit. That's the most, most important oh. word in Poland actually. It what what did you say? That's the most important word in the in Poland. Yeah. Kurwa. It is? Yeah. No shit. Oh my god. Kurwa, hurry up! Poczekaj, biorę jokera! Kurwa, ale przecież ja go wołam! Kurwa, dalej, bo bot mnie wyjebie z roboty zanim przy. Ale przecież. Ono, on już zmienił! No bo. No to ja idę zawołać! Dobra. A ten co, szuka maski pasującej do odfitu, boja. Gada teraz z dupą szwedką jakąś, kurwa, jak jest robota! Człowieku, nie gadaj kurwa, z tą szwedką, stręba! wsiadaj! Kurwa, czekaj! Chuj, że... Ach. Spido, idziesz do środka, kurwa, ściągnij, na ze ściągnij, tą tak, ściągnij tą kamizelkę, ściągnij tą kamizelkę! Ja idę do środka, już chuj! On! My pomijamy, on Od... idzie! Understand, czy kurwa nie? O kurwa, ale ty, mam teraz lepszy pomysł jeszcze! No Bo on mnie po... On mnie poznał z Charlim, ale ty mógłbyś powiedzieć? Mógłbyś powiedzieć Samir że your lord friend kurwa Charlie is there and he's waiting For you outside. outside kurwa to mi powie, że on mi Charlie mu powiedział, że wszedł do środka, co on kurwa A bo zadzwoni do Charlie, Ta. no debile debilem I nie odbierze Charlie i widać że jest kurwa ale afera Charlie nie odbierze bo powie że mu się telefon rozjebał. Kurwa dobra telefon ja nie że ro... dobra idź kurwa to środka, tu czekaj dotykajcie idę po czekaj, niego czekaj Weź zbadaj teren, kurwa, co Nie to autobus robi. Nie widzę, wszystko robię. dobrze, idę. Wypuszczaj mnie, wypuszczaj mnie. No. No. Jest... Kurwa, ile ludzi tu jest. Ja pierdolę, muszę podejść kurwa sam, muszę tak, muszę tak zbiec, żeby było kurwa git. Wypierdalać od niego do kurwy nędzy! What the hell does that mean? Maybe some of the workers being a little bit scummy or anything like that, you know? Mm. Welcome well, back. back. Well, uh, if you guys uh see any of the workers here, you know, acting a little bit booky, you let me know. Wypierdalać od niego, bo ja muszę tak zbiec śmieście. Kurwa zdjęcia robi. I have to talk to this voice. Sir, yes, of course. Uh, you know maybe why my card is declining in this ATM? Um, there might be a let me let's see let's see let's see. Ah yeah Who do you bank with? Mm. Uh, a, a Express M -A -A Express i let have a black see. card let me see for you um huh, you're saying your card is getting you can't play out the money mm, it's it's declined it's declined i yeah, oh, try it's... bring your card in one more time oh wait hmm. yeah use a different one this declined it's declined yeah are you broke? No, I have millions of dollars in my bank account. Hmm. No, I'm not. No, I, I have like three hundred, but still I cannot withdraw it. You know, that maybe it's a, it's a it's a, it's it's a, it's a different ATM around here, like outside it might of the be. building. I... To be honest, um, I'd be I'd be a little bit skeptical. Let me actually take a picture of this ATM. Yeah, yeah. Go ahead. Take your time. Let me see. Because if you're having trouble with it, I've had other customers complain that they've been having trouble with this ATM too. Mm -hmm. So you mm -hmm. don't you don't know any other ATM around here? Um, there might be one outside. Uh, Can you me, show me... me? Yeah, let me show you. I think the closest ATM here would be. Where are we right now? We're at um... closest ATM would probably be. Uh um, Mirror, Mirror Park! Yes, you know where that is? Mm, I'm not sure. Okay, Please I'll show just you. I'll show me you. direction and that's it. Yeah, of course. Um so It's far away from here. Yeah, so Mirror Park, if you're facing this way. Mm -hmm. Um right there. Uh -huh. And if you keep going this way, there will be a grocery store. You can um grocery you can, uh, you store. Can... Yeah, there's a grocery store, so. If you continue going this way, uh -huh. um, keep going straight. Uh -huh. Um, there'll be a there'll be a grocery store. You'll be able to um, you'll be able to uh, what's it called? Uh, you'll be able to put your ATM in. So, if you want, Yo, there'll be a grocery. Up, heads oh up! Motherfucker, heads up. Oh, Kendra, don't kill me! Don't kill me, man! Don't kill me, man! What the hell? What the hell? Hello? What's going on? Go no, away! Right. Go to the car! Go move to the move car! Move Which one? Which move one? Move this one? this one? This one. This one.

Yy, zaraz się spotkamy. Ja się muszę przebrać, kurwa, i maskę założyć. Kurwa, auto mi dawaj super karach babyrę. mówię, kurwa, robota wykonana. Pojadę, bo sam wie. Spokojnie, moje ludzie już tu jadą. Moje ludzie kurwa, już są w drodze. Się Kurwa, we Proszę, żeby się tego super... nie. Czuję, że superkara się nie da zajebać. Że jak zajebie osu, to jest kurwa awantura taka, że koniec, nie? Chuj. Yes, boss. How we looking? Uh, I think the the job is almost finished. I'm on my way to you uh, to your uh, GPS. You have my location? Ah, uh, yeah. Give okay, me give me here. maximum five minutes. See you there. Okay, bye. Goodbye. Kurwa, daj to. Kurwa, Alarm! Kurwa, gdzie jest Andrzej? Jaka kurwa Awantura? Kurwa czuję, Jakiego busa? Do nas, no? Ale strzelają! No strzelają, kurwa, no czego nie rozluje? No to ustawka, no, dawaj, w pizdę i grzejem. Gdzie oni są? Kurwa, czeka, Gipsa, ci daję zaraz. Daj Gipsa, nie zgincie. No, nie, lotnisko, lotnisko! Kurwa, dawaj, mi tu się przebrać szybko! Kurwa, dalej! Kurwa! No kurwa, co jest z tą kamerą? Jedzie kurwa, spadiniasz na akcję. Czemu mi HP spierdala? What? Kurwa nie daje gipsa bo ostatnią lokalizę, bo ich wyjebią będzie awantura! Kurwa! Poczekaj, bo spierdalamy! Gdzie jesteście? żebym dojechał chociaż tam? My jesteśmy obok więzienia teraz. To co, lotnisko? Ale nie gonią nas już, już nie, nie, nie gonią, nie gonią nas już, ale normalnie jechał chłop, jechał chłop by wysiadkę robił, walił do nas, kurwa, dwa razy. On, je, on jest zakuty, ten? Y nie, nie jest zakuty, ale oni jest on takim czerwonym, czerwonym vanem, oni byli pod tym wszystkim. A, Gielko. czyli widzieli. Dobra, git, no, no, ja jestem no. czysty. Kurwa, czerwony van. Dawaj elektrownia, czekamy na ciebie na elektrownię. Elektrownia, to było to po prawo, czy to kurwa w mieście elektrownia? <laughs> uh, hello, boss. uh, I need to sorry because it's gonna be a little delay uh, because some bastards trying to shoot us. uh, But it's it, everything is under control. No stress. You you, do you realize he's a cop? What? That's an, that's an undercover cop. Nah, he's a casino worker. No, he's investigating the casino. Uh, so the test was to recognize undercover cop, not to fucking kidnap him. No, you need to kidnap. him! Ah, I need yeah, to kill yeah, this yeah. oh yeah, oh yeah. So everything is, yeah, everything is under control, boss. But it's gonna be when, a delay, delay, delay. Where the fuck are you? Give me a minute. Give me a minute. So the other undercover cops try to, you know. Save him, but everything is under control. Did you lose him? Nah, nah, nah. Everything is good. Everything is under control. Five minutes, boss. Samea, you better not bring heat to me, Samea. I'm gonna fucking kill you and your friends. You understand no, me? Uh, yeah, of course, 100%. It's okay, it's okay. Take okay, goodbye. I, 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 bye. Kurwa, zajebią nas zaraz. Jeszcze ja czegokolwiek grał w fabułę i by NPC domniagał, że mnie zabija, ja mu odpowiadam. Kurwa, gdzie jest ta elektrownia? To trzeba ogarnąć inną furę, bez kitu, czwórkę. On wysłał jeepsa? Nie wysłał, nie wysłał. Kurwa, on mi wysie tego Gipsa do chuja? Dzwoni do speedo. Kurwa, nie odbierają jak ich rozjebali. Gdzie ty jesteś? Jeepsa miałem dostać. Elektrownia, elektrownia, Daj Jeepsa, daj Jeepsa, bo ja chuj wie, jak tam dojechać. Chłopie, to jest pies, to jest normalnie pies! No wiem, że och, staram się ogarnąć czwórkę, ale nie wiem, bo nie rozpierdalałem czwórki z ulicy, wyjebym mu głowę, się okaże, że kurwa policja ma powiadomienie, zamiast ja to kurwa zwytrychuje. To przyjedzie i jest kurwa po akcji, to wolę pojechać tu i po drodze zobaczyć, czy jest to jakieś auto i go zwytrychować Kurwa się uspokój! Ty, to jest pies, to jest pies! Sprawdzisz, nie ma jakiego GPS-a? Ja, on go Zerkli, zerkli. Halo there, kurwa! Are you the boss? Shut up. Come on, man! Ah. You guys, to, you guys don't have to do this man. You guys have to big Stop talking, man. Okay. Okay, okay, okay. Nie ma, nie? Dobra, czysty jest skójcie go i go. W siadamy tutaj i zapierdalamy z nim. Uh, I think uh, weekend uh, just use the rope on him. Right? If not, we have to take him like this. Maybe we'll just take him to the trunk. If he's not phone, he won't do anything anyway. Mm-hmm. Just get him to the trunk. Oh, kino, kurwa, apteczka. Fuck, I need that one. Get the car here we'll take you to the trunk. Put it pu pull him into the trunk. Big uh. A. Not the trunk, man. Not the trunk. Yeah, and close the trunk. Make sure the trunk is closed. No man, come on guys. Yeah, you guys me. can You guys can. Oh, wait, wait, me... wait, wait. Turn around. Oh no. Mhm. to w To mu kurwa zabieram. Kurwa serio okay, go nie I można skuć? I speak, nie go skuć? nie da się go skuć? Nie teraz. Nie, nie. Kur... nie. Jak kurwa nie? nie. A jak wyskoczy, bo się odjebili, lipa, już go wiedziemy jako przesyłka do bossa. Nie tę shit. Tak, Nie możemy. nie go tam kurwa z tyłu. You're oh of gunpoint. Yeah, yeah. Can see don't it. do anything stupid. We're taking you <laughs> to the, bot the board. Piece out of your head. Don't, don't move, no, little thing. I'm not gonna move, I'm not going anywhere. Don't move, don't move. Isab you say the minif Don't don't scream, don't scream, shut the fuck up there. Now you're the fact that you ain't move you ain't gonna talk. If you're gonna make any noise, you're gonna pull up the trigger, you get me. Yeah. Do you understand me? Yeah. Pierdola. How, how was your day, brother? Tell me. <laughs> Do you fucking someone shit yourself right now or what? You shit your now you can talk. You... <laughs> oh, my God. Talk, talk. <laughs> speak. Now you can speak. It's not a fucking test. You, you're going to shut your mouth when we're going to arrive to the fucking city. You get me? <laughs> I didn't... <laughs> Dziś ser. Dziękuję. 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 Pierdzisz. Dziękuję. Dziękuję. what? Mr. Dziękuję. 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 i Dziękuję. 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 Uh Dziękuję. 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 It's <laughs> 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 Patar, Patar Patar, uh, yeah. Patar Can you listen to me now Patar? Yes. Are you really working in the casino? I was doing a... Uh, uh, you guys uh, are messing in... up something so big man mm -hmm, mm -hmm. Yeah it Why, you, done, why huh? are you still taking the fucking pictures inside of the building? Tell me Because you... I need evidence but man Evidence? For what? I have, I have work I need to do man, I have work Bro, you about to fucking die. Tell us the fucking truth, you get me. I am, I am. I'm, I'm, I'm working a case. Puśćcie mu tu kurwa worek na łeb. Andrzej. Nie, nie kurwa, tu wiesz jak? Kurwa, nie wkurwiaj no, mnie, wiecie. bo ta będzie zjebana. Kładaj mu it. worek na łeb. Just do it. Kurwa, nie szak. Goj, patar. Oh. Yes. Now we're in the city, so no speaking, no talking Kurva. you okay. get me? Yes Otherwise he gonna, sh he gonna kill you Ok, ok We'll take the back off when we're at the place mm -hmm. Kurwa, że u nas psy nie czasu kurwa po drodze, bo to będzie awantura. Ja wam powiem tak, nie? Ja usłyszałem tylko przez telefon, że jak my go kurwa nie przywieziemy, to ja jestem trupem. A, ty nie ja, Niestety. co niestety. Możemy nie dowieść dobrze, Ja już tydzień życia straciłem. Batman CSGO. It took you guys long enough. Ah, it was, you there know. Was some complications. Exactly. Oh, where is he? In the train. In the trunk. Oh, yes. Wait. He have a bag I on bring his him head. Inside. We cannot tidy him up. Get, the fuck out of the Get out. Get out from the car. Oh, please, guys, don't kill me, man. I'll what? give you whatever you guys mean, man. Is this the big curva? No. Take his bag off. I don't see anyone, wait, wait, man. Wait, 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 wait. I can't see anything. Yeah, you can take the bag off his head. I oh, you can get Are we at the big curva there? <laughs> Yeah, ah, the, the, the oh. little, the little rat that was fucking goddamn snooping around everywhere, Mister Investigator himself. You're running a shitty operation. You're you're doing a lot of illegal things, but I can let that go, man. You can let no. You're gonna let that go, or these guys uh, are gonna murder you. No, no, I'll let it go. I'll, I'll, I'll talk to my high reps. I'll I'll I'll, I'll get it sorted and. Did you did you take his stuff? Yeah. yeah, he's unarmed. Yeah, give it to me. Give me all his belongings. Oh, okay. Please, I'll... Don't move. I'm sorry. I'm sorry. Kurva number one. I'm sorry. What did you call me? I said, Kurva number one. You guys have been saying Kurva all day. I think your name is Kurva It's intercontinental language. Yeah. Inter language. It means a lot of shit, brother. It means a lot of shit. Okay, I'm sorry, Kurva. That's good news. That's a salvation. Guys, I promise I won't be trouble. Just don't, don't let me die, man. I'll stop the investigation, sir. You're gonna stop it, brother? I lost one week of my life to get you. And one week, you took fucking ten years. Guys. It okay. would we'll be, be quicker, way. but we want to do it smooth way. You get me? Okay, okay. All right, boys, your job is done here. Did he have a phone? Did you take his phone or use rookies? Yeah, of course no, we take his, his phone. phone. Where is it? Um, Andrea? Yeah. I I number I don't know. three, give him the phone. Is that with the mm telephone? <laughs> Yeah, he All took right, his thank phone. You, yeah, thank yeah, he you. Thank took, you. <laughs> ah, come here, little puppy boy. So, uh, I yeah, turn around, turn around. So you're not going to investigate anymore, are you? No, no, sir. I won't. I won't investigate nothing no more. I'll drop the whole. Drop the whole thing. I just need to. I just need to. Tell... You just need to die. That's what you need to do. Oh my fucking. Oh. Alright, you guys are good to go. Get the hell out of here. I'll call you up. I'll let you know what goes on. Alright. Get okay. out. Go.